Powróci tu, o przyjdź, o przyjdź, Emanuel. Znów dzieci modlą się o pokój, na ziemi tyle bólu wokół. Przyjdź, o przyjdź, Emanuel. Czy słyszysz ten aniołów śpiew? Gloria, Jezusowi cześć. Gloria, On światłością świata jest. Matki łzy jak po suszy deszcz, dziecka głos jak miłości dźwięk już jest. To On, Emanuel. Pan jest pieśnią, co koi ból. Oto Mesjasz pokoju, Książę Bóg, wśród nas Emanuel. Gloria, Jezusowi cześć. Gloria, On światłością jest. Gloria, Jezusowi cześć. Gloria, On światłością jest. Przybywa już do serc rozmodlonych, do naszych dusz, stęsknionych i głodnych, przybywa Król, nasz Pan namaszczony, Emanuel, Emanuel.
Gloria, Jezusowi cześć. Gloria, Jezusowi cześć.
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by wytęskniony nastał czas. Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas. Niech pierwsza gwiazda błyśnie, by do spotkania wszystkim nam powód dać. Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać.
Do mamy chcesz i taty, lecz dzisiaj to już światy dwa. Dlaczego droga prosta, zakrętów tyle ostrych ma? Dziś drogą nawet krętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat. Zwyczajów pełen pięknych, nasz zwyczajnie piękny świat. Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę tę świętą noc.
Gdy błyśnie gwiazda pierwsza, przygasną setki wtórnych gwiazd.
Ten krzyk cokolwiek śmieszny i jazgot ulic wielkich miast.
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by to, co ważne, ważnym mogło się stać. Niech błyśnie pierwsza gwiazda, niech błyśnie nam jeszcze raz.
Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę w tę świętą noc. Jak na imię ma pierwsza gwiazda, kto dziś odnajdzie ją, kto ją zna.
Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc.
Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę w tę świętą noc.
Bardzo dziękujemy, ogromne brawa, zespół Triada, działający przy Podlaskim Instytucie Kultury.
Szanowni Państwo, opłatek to symbol świąt Bożego Narodzenia, który łączy nas i jednoczy wokół wigilijnego stołu. To symbol przyjaźni.
I w tej wyjątkowej chwili zapraszam na scenę Jego Ekscelencję arcybiskupa Józefa Guzdka, arcybiskupa Jakuba oraz księdza Tomasza Wigłasza.
Narodziny Jezusa w Nazarecie to fakt historyczny, ale jakże niezwykle ważne jest przesłanie, jakie zostawił nam Mesjasz z Nazaretu. Jedno z jego zdań, jedno, jedna z jego wypowiedzi. Nie przyszedłem, aby mi służono, lecz aby służyć. Spotykamy się w gronie osób, które służą, których zadaniem jest służba, które zostały wybrane po to, aby służyć. Chciałbym więc w ten szczególny czas życzyć nam wszystkim, żebyśmy nikogo nie zawiedli, Żeby każda i każdy mógł powiedzieć, bez względu na swoją wiarę, niewiarę, różnice, poglądy, że to jest człowiek, który służy nie sobie, ale służy innym. Niech więc y, połamanie się opłatkiem będzie wyrazem tego, że jesteśmy razem na służbie, że jesteśmy tymi, którzy idą z chlebem w stronę drugiego człowieka. A przed nami wkrótce nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Często słyszę wytchnienia, odpoczynku. Tak niech się stanie przez te parę świątecznych dni. Ale cóż, na przyszły rok życzę tego, by to był rok twórczego niepokoju. Życzę, żeby to nie był czas bezrobocia, ale aktywnej pracy, by ta nasza ojczyzna miła, piękna, a mogę to zaświadczyć jako ten, który jest z zewnątrz, ale jest zauroczony, zapuszcza korzenie. Naprawdę piękna jest, piękne jest Podlasie, piękny jest Białystok i wszystkie te miasteczka wokół. Życzmy, żeby rzeczywiście z Bożym błogosławieństwem to, co sobie dzisiaj życzymy, realizowało się, materializowało się. Niech Pan Bóg błogosławi.
Rzeczywiście światło świeci w oczy, więc mogę do wszystkich się zwrócić, bracia i siostry. Bo tak jest właściwym wtedy nie zwracać się, ponieważ wszyscy jesteśmy w Jezusie Chrystusie braćmi i siostrami. Dziś taki temat był przewodni, że w tym roku wszyscy razem się spotkali. Powiem, że teraz jest łatwiej, no bo wszyscy są z tej samej opcji. Ale nawet gdy nie są z tej samej opcji, powinni być szczególnie podczas tych świąt razem, stanowić rodzinę jedną. I te święta są takim czasem, że wszyscy powinni się stać politycznymi daltonistami, żeby widzieć razem Chrystusa, który się urodził dla każdego z nas. Zazwyczaj mówimy, że dwóch ewangelistów opisuje nam wydarzenie narodzenia Jezusa Chrystusa. Ewangelista Mateusz i ewangelista Łukasz. Ale tak naprawdę to jeszcze jest jeden opis, który dopełnia te dwa poprzednie. To prolog ewangelisty Jana Apostoła.
Apostoł ewangelista Jan, który właściwie jest uważany, że dopełniał słowa poprzednich ewangelistów, tych synoptycznych, i dopisywał jeszcze to, o czym oni nie powiedzieli, również i tu dodaje. Chcę zaznaczyć, żebyśmy my nie pomyśleli, że ten, który leży w Betlejem jako niemowlę, słabe dziecię, jest tylko człowiekiem. I dlatego swoją Ewangelię zaczyna od słów: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. A później w czternastym wersecie pisze: i Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I zobaczyliśmy Go jako jednorodzonego od Ojca, pełnego łaski i prawdy. Rzeczywiście Jezus Chrystus był prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, który pojednał nie tylko ludzi, tego nie pojednał właśnie, to oczekuje nas ludzi, ale pojednał ludzi z Bogiem, jednocząc w sobie boską i ludzką naturę. Dlatego życzę wszystkim, żeby święta upłynęły w głębokiej refleksji nad tym, że w Bogu stanowimy wszyscy jedno. Życzę też, żeby Bóg obdarował nas swym pokojem, którego tak teraz potrzebujemy. Życzę też, żeby święta minęły w ciepłej, rodzinnej atmosferze, we wspólnej modlitwie i wspólnym przeżywaniu tajemnicy wcielenia Boga. Dziękuję bardzo.
Jest powiedziane, że Jezus jest światłością świata. I stojąc tu w tym świetle, pomyślałem, jak to dobrze, że nas nie oświecił z góry prosto w oczy, ale przyszedł do nas i jest światłością, która nie razi, która nie przeszkadza zobaczyć drugiego człowieka, ale wręcz przeciwnie. I chciałbym nam życzyć takiej światłości w naszych codziennych czynach, słowach. Niech Bóg nas błogosławi.
Dziękujemy bardzo. Ekscelencji, poprosimy o ponowne zajęcie miejsc.
I na scenę zapraszamy chór Uniwersytetu w Białymstoku.
Chór Akademicki Uniwersytetu w Białymstoku istnieje od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Początkowo specjalizował się w wykonywaniu literatury muzycznej a cappella, a następnie rozszerzał repertuar o dzieła oratoryjne. Od lat zespół współpracuje z Operą i Filharmonią Podlaską w Białymstoku, uczestnicząc w wielu przedsięwzięciach, regularnie koncertuje w kraju i za granicą, zdobywając szereg nagród i wyróżnień.
jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku chór świętował jubileusz czterdziestopięciolecia istnienia. Dyrygentem i kierownikiem artystycznym jest od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Agnieszka Panas. Obecny skład zespołu był wielokrotnie nagradzany. Dziś chór Akademicki Uniwersytetu w Białymstoku jest wizytówką artystyczną nie tylko uczelni, ale także miasta i regionu.
Zachęcamy, drodzy Państwo, do wspólnego kolędowania. Przed nami między innymi Lulajże Jezuniu i Bóg się rodzi.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, та ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч грошей, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч грошей, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Szanowni Państwo, dziękujemy za obecność, uwagę, za to, że zechcieliście uczestniczyć w świątecznym spotkaniu samorządowców województwa podlaskiego.
Za chwilę na parterze gmachu opery złożymy sobie życzenia i przełamimy się opłatkiem, a następnie zapraszamy na świąteczny poczęstunek.
Mamy nadzieję, że dzisiejszy dzień, to spotkanie na długo zostanie w Państwa pamięci jako spotkanie pełne rozmów, wymiany doświadczeń oraz nawiązania współpracy z korzyścią dla wszystkich mieszkańców województwa podlaskiego.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Pokochamy się znowu, wzajem darujemy moc i nas nie, nie chowa dni. Narodzony Boży Syn. Śnieg choć będzie się starać, lecz stopnieje któryś tam świt. To będzie szalej znów, będzie za nas trochę wstyd.
No niestety podczas konsumpcji wystąpił taki minus, że jest mało stolików, przy których można położyć talerz, więc na stojąco je się niewygodnie, więc jedzenie przy stoliku w szatni nie jest zbyt mile widziane i jest niewygodne, więc organizacyjnie trochę porażka. Ciacha kawa, kawa mam.